Dorota Gellner, Wydmuszki. Przed owalnym lustrem tłoczą się wydmuszki.
Przymierzają przed nim pisankowe ciuszki.
Już w lustrze różowo, zielono i biało.
A wydmuszkom ciągle kolorów za mało.
Zajrzały do szuflad, szafy otworzyły.
Kropeczki, paseczki na siebie włożyły.
Gdy się tyle kolorów w lustrze odbiło, to w końcu lustro w pisankę się zmieniło.
Drodzy rodzice, kochane dzieci, w imieniu swoim oraz wszystkich pracowników Prymuska chciałabym Wam życzyć zdrowych, pogodnych świąt wielkanocnych, pełnych wiary, nadziei i miłości. Tęsknimy za Wami bardzo i mam nadzieję, że już wkrótce się zobaczymy.